Gimnazjalny konkurs marynistyczny odbył się 16 kwietnia o godzinie 11 w sali posiedzeń Urzędu Miasta Malbork, który organizowany jest dla uczniów malborskich gimnazjów. Patronat nad spotkaniem objął burmistrz miasta Andrzej Rychłowski. Uczniowie współzawodniczyli ze sobą w kategorii teoretycznej oraz praktycznej. Zwycięzca odbędzie jednodniowy rejs edukacyjny po Morzu Bałtyckim.
Andrzej Lewandowski. Konkurs marynistyczny jest skierowany do malborskiej młodzieży z gimnazjów i celem tego konkursu jest <clears throat> zapoznanie się z tradycjami oraz historią, związkiem naszej ziemi gdańskiej, tutaj malborskiej z morzem, próba wskrzeszenia, reaktywacji tradycji żeglarskiej w Malborku oraz trzecim celem jest cel edukacyjny. Dzisiejszy etap już jest drugim etapem. Pierwszym etapem były eliminacje wewnątrzszkolne i na podstawie których szkoły wytypowały 5 uczniów do udziału w dzisiejszym miejskim konkursie. Po tej części teoretycznej, która w tej chwili się odbywa, będzie przeprowadzona część praktyczna wiązania węzłów marynarskich, a następnie będzie sprawdzana na basenie naszym Malborku umiejętność pływania. Zawodnicy będą się mierzyli ze sobą w sztafecie pływackiej. Nagrodą jest udział w jednostce flagowej <clears throat> miasta Gdańska wspaniałym jachtem odremontowanym, należącym do, właśnie jak wspomniałem, do Gdańska, STS Generał Zaruski. No, atrakcją, sam sobie rejs jest wielką atrakcją. Organizatorzy tego rejsu, a jest to załoga Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Gdańsku, która będzie edukowała młodzież na tym szkolnym jachcie. Zapewniła, że szereg atrakcji, bo wypływamy rano od 9 do 18 godziny. Rejs będzie trwał cały dzień po Bałtyku. Mam nadzieję, że pogoda nam dopisze i będzie możliwość rozwinięcia żagli i w pełnej krasie zobaczymy ten jacht. Jest to inicjatywa i pomysłodawcą, i inicjatorem w ogóle tej imprezy jest burmistrz miasta Andrzej Rychłowski. No, ja ze swojej strony mam przyjemność przeprowadzać tą technicznie całą tą imprezę. Dla mnie to jest też przeżycie, branie udziału w takim rejsie po Bałtyku, bo jednostka jest niecodzienna, jest to jeden z najstarszych jachtów szkoleniowych w Polsce, zbudowany przed wojną.
Paweł Radziszewski, Gimnazjum nr 3 i opiekun tej oto grupy.
Jak długo trwały właśnie przygotowania i jak pan ocenia właśnie przygotowanie swoich podopiecznych?
No, przygotowania oceniam dobrze, natomiast od samego początku, kiedy dostaliśmy informację, że konkurs ma się odbyć, więc dobrych parę miesięcy grupa była przygotowana. Zresztą wspomnieć należy, że u nas w szkole działa Liga Morsko-Rzeczna, a uczniowie, którzy biorą udział w tym konkursie, do tej ligi należą.
Justyna Okrucińska, chodzę do klasy trzeciej P w gimnazjum numer 3.
Dzień dobry, jestem Maciej Cyganowski, jestem z gimnazjum nr 1 w Malborku.
Dzień dobry, nazywam się Daniel, jestem z szkoły zespół szkół numer 2.
Ja jestem Dominika i również jestem z zespołu szkół numer 2.
Postanowiłem wziąć udział w konkursie, ponieważ potrafię wiązać węzły, dobrze pływam i z testów praktycznych też dobrze mi poszło.
No, należymy do Ligi Morsko-Rzecznej i chcemy właśnie się rozwijać w kierunku żeglarstwa.
W sumie to zaciekawiło mnie żeglarstwo i chciałem się pouczyć na przykład robienia węzłów i myślę, że nagroda jest atrakcyjna, jest warta swojej ceny.
Konkurs nie był jakoś specjalnie trudny, choć niektóre pytania przysporzyły nam trochę problemów.
Nie był zbyt trudny, wydaje mi się, że do łatwiejszy.
Test ogólnie był dla mnie przynajmniej łatwy, bo przygotowywaliśmy się jako drużyna bardzo dużo, a węzły, no ja nie jestem w tym najlepsza, ale koledzy sobie poradzili bardzo ładnie.
Helmut Kropidłowski, mieszkam w Malborku od 1957 roku. Jestem, że tak powiem, zaskoczony. Jestem trochę zaskoczony ich przygotowaniem, bo trafiliśmy tutaj na ekipę samouków. Nie jest źle. Wymagać jednak będzie dalszych spotkań. I myślę, że w porozumieniu z Dyrekcją Centrum Kultury, Edukacji i Sportu spróbować może żeglarstwo w Malborku znowu zawita. Chociaż w szczątkowej sprawie nie tak jak to było ongiś, ale myślę, że tak jak że może nam się udać.
Tak, jak Pan wspomniał, właśnie już jesteśmy po tych dwóch częściach teoretycznej i praktycznej, czyli wiązanie węzłów. I pozwolę sobie przedstawić wyniki. Jeżeli chodzi o część teoretyczną, największą wiedzą, najwyższą wiedzą w zakresie żeglarstwa i tej tematyki, która była przedstawiona w testach, wykazało się gimnazjum numer 2, uzyskało maksymalną ilość punktów, następnie gimnazjum numer 3 o 2 punkty mniej i miejsce trzecie gimnazjum numer 1, 4 punkty mniej. Maksymalna ilość punktów to do zdobycia była 20 i tak 20 punktów gimnazjum numer 2, gimnazjum numer 3 18 i gimnazjum numer 1 zdobyło 16 punktów. W części praktycznej, czyli z umiejętności wiązania węzłów, Gimnazjum numer 2 i gimnazjum numer 3 uzyskały maksymalną ilość punktów, najlepiej były przygotowane w tym zakresie, a gimnazjum numer 1, no jeden punkt mniej, zajęło trzecie miejsce w tej konkurencji. I do podsumowania potrzebna nam jeszcze jest tylko sztafeta pływacka i ona będzie decydowała o kolejności zajętego miejsca. Zresztą miejsce jest no tutaj nieważne, ponieważ nagrodą jest samo w sobie uczestnictwo w rejsie. Konkurs jest po to, aby młodych ludzi zachęcić, sprawdzić, dać im możliwość porównania się, sprawdzenia swojej wiedzy wobec kolegów i koleżanek z innych szkół.
TVregionalna24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. To my tu kręcimy.